Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku stało się coś, czego totalnie nie przewidziałem. Zostałem sprankowany przez własnego widza. W tym odcinku chodziło o to, że chciałem pokazać wam dwa przedmioty, które udało mi się zdobyć, które są tak jakby troszkę ukryte. No więc dzisiaj w odcinku grałem tymi oto przedmiotami i przy okazji zostałem bardzo, bardzo sprankowany. O co chodzi? Oglądajcie do końca, bo powiem szczerze, że ja giga się uśmiałem. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, widzowie, subskrybujcie kanał, bardzo za to dziękuję. Możecie też zostawić łapkę w górę pod materiałem, wbijamy 1000 łapek. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, za co bardzo, bardzo dziękuję. No i polecam oglądać do końca, bo to, co się stało, mnie osobiście mega rozśmieszyło. Widzowie, w tej grze pokażę wam, powiedzmy, że ukryte przedmioty. Jeżeli byliście na ostatnich streamach, to na pewno wiecie, co się tam działo. Mianowicie niektórzy z widzów kupowali sobie właśnie losy w tych popsutych automatach po 100 golda, no a z nich mogą nam wylecieć naprawdę różne ciekawe rzeczy. Między innymi mogą z nich wylecieć przedmioty, które można trafić właśnie tylko w tym automacie. Jakie są to przedmioty? Chętnie wam pokażę, tylko na początek musimy znaleźć, widzowie, namiot, bo to właśnie w namiocie je mam. Może być z tym lekki problem, bo namioty, z tego co wiem, to respią się totalnie losowo i chyba nie ma jakiegoś takiego jednego spawnu namiotów. No chyba że jest, no to troszeczkę się zdziwię, bo o tym nie wiem. W takim razie celem na początek jest znalezienie namiotu, z którego wyciągniemy właśnie oto te ukryte itemy. No i długo nie musieliśmy szukać, <laughs> bo namiot znalazłem po jakichś 20 sekundach, czy coś takiego. Więc bierzemy namiot, oczywiście zabieramy też jakieś inne przedmioty, no i zaraz pokażę wam, o jakich itemach mowa. Jeszcze tylko przed tym wypijmy potki, żeby mieć tutaj fulla i nie zginąć z tymi przedmiotami, bo ogólnie szansę mam tylko jedną na nagranie tego odcinka. Jeżeli się wywalę, to po odcinku. W takim razie zróbmy sobie tutaj szybkiego boksa i już wam pokazuję, jakie mam przedmioty. Ale że jestem akurat w tej grze celem. Widzowie, wyrzucam namiot i sami zobaczcie, co tutaj mam. Mam tutaj po pierwsze USPK, czyli tropiciel cienia. Jest to USP, który zaznacza jakby cel, w który trafimy. Tak jak kiedyś kogoś przeszukiwaliście, to on właśnie robi coś takiego. Oraz drugi przedmiot to jest jedyna snajperka, która może pokonać gościa na hita, ponieważ daje ona 200 ponad w głowę. Więc plan jest taki, zabieramy oto te przedmioty. Mówiąc szczerze, trochę się cykam tego używać, bo czekało to na mnie jakiś dobry tydzień. Zabierzmy sobie te itemy, oczywiście, łocie kręcę, czekajcie, musimy zabrać ze sobą też nasz, widzowie, namiot, w przypadku gdyby ktoś nas zaczął dojeżdżać, żebym miał czas na schowanie tych itemów. Więc aktualnie można powiedzieć, że mam dwa ukryte itemy w ekwipunku. Łe, ty, jakbym dostał tą snajpę, ty, chłop tam jest. Dobra, widzowie, ja może troszeczkę spokojniej to zagram, bo jeżeli ja w tej chwili wywalę się z tymi przedmiotami, to jest po odcinku. Na pewno postarajmy się pozbierać, widzowie, macy, no żeby mieć czym się bronić i przede wszystkim budować i w ogóle jestem ciekawy, czy gościu jest w szoku, że ja mam w ogóle taką snajperkę, no bo jednak, no, Jest ona bardzo ciężka do zdobycia. Nie wiem, jaki jest procent szansy trafienia tej snajpy, ale słyszałem, że podobno mały. Chciałbym w tym odcinku dać komuś snajpę za 200, no bo tak jak mówiłem, to jest jedyna snajperka, jedyna broń, która aktualnie może pokonać kogoś na hita. Ze wszystkich itemów w ogóle dostępnych aktualnie w grze. Problem jest tylko w tym, że mam 4 ammo do snajpy, więc no tak niezbyt dużo. I idę zdropić ten domek, żeby mieć amunicję. Na szczęście mam w ogóle ulepszonego ammo boxa, pozdro. Problem jest tylko taki, że nie dostałem z niego ammo do AWP, więc tak średnio, tak średnio, widzowie. Okej, jest ammo do awki, w takim razie możemy zaczynać, tutaj jakby co zaczynać? No po prostu szukać gości. Trochę matca mamy, leczenie mamy, nasze ukryte przedmioty mamy, więc teraz postaramy się coś tutaj ugrać. Ej, bo jest 31 osób, a ja dalej nikogo tutaj nie znalazłem. Dobra, bez kitu, chodzę po tej mapie, ludzi coraz mniej, a nikogo nie mogę spotkać. W sensie z jednej strony to dobrze, bo nie stracę moich przedmiotów, a z drugiej to niezbyt dobrze, bo nie mogę ich użyć. Mam nadzieję, że jak ktoś mnie dojedzie, to zdążę schować je do namiotu, żeby spróbować w kolejnej grze. Dobra, widzowie, ktoś tutaj jedzie i chłop w ogóle robi jakieś triki na kładzie. Okej, bardzo ciekawe. Jestem strasznie ciekawy, czy chłop mnie zobaczył. Dobra, widział mnie. Widzowie, teraz full focus, musimy go porobić. Tylko nie przegraj tego, zakrzak, tylko nie przegraj. Dobra, dostał 20, widzowie, zawsze coś. Łocie kręcę, ej, bo ja zaraz tutaj się wywalę, serio. W sumie na blisko to ja mam bardzo zły loot, bo tak naprawdę no nie mam żadnego shotguna. Wiecie co, biorę, rozkładam launchpada i postaram się go porobić na daleko, no bo na blisko tak naprawdę nie mam dosłownie nic. Mam nadzieję tylko, że nie padnę teraz w powietrzu, bo będzie przypał. Okej, tutaj jakiś banan łowi sobie w ogóle ryby. Aha, i dostałem niezły spam, fajnie. Postarajmy się trafić go ze snajperki. 290! I właśnie o tym mówiłem. To jest aktualnie jedyny przedmiot, który może pokonać kogokolwiek na hita. Jak było widać na załączonym obrazku, chłop dostał 290. Czyli najwięcej damage'a, jaki da się w ogóle trafić teraz w tym chapterze. I dojeżdża mi jakiś spoceniec. Byku, czy ty mógłbyś może ode mnie odejść? Byłoby całkiem miło, ja bym poszedł po ten loot. Bo ten chłop chyba chce mnie no dojechać z tego, co widzę. Dostał coś tam. Zawsze, zawsze jakiś lekki damage się przyda. Łocie kręcę! Chłopcu na spiderze poleciał. Ja mam strasznie mało matca, to jest mega problem. Nie wiem za bardzo, jak mam to rozegrać, ale nie mam totalnie nic. Dostał. Dobra, 70. Kraka ma! No, padnij ziomek, dobra, leży, widzowie. Przy okazji ten USP, który jest właśnie tylko z tego automatu dostępny, jest strasznie mocny, serio, on jest giga mocny. Aha, i rekin mi zjada lód, no to fajnie. Ten USP ma po prostu bardzo mały rozrzut, no i dzięki temu strzela się z niego giga prosto i przy okazji to chłop do mnie nawala, a ja nie mam prawie w ogóle żadnych maców. Zbierzmy lepiej ten lód z ziomeczka, którego tutaj porobiliśmy. O, dobra, on miał macy, no i elegancko, widzę, to nam się mega przyda. Zabierzmy jeszcze dużą potkę. No nie, no, czy możecie przestać do mnie nawalać? Ej, te chłopy chcą zabrać chyba moją snajpę. Gościu, zaraz się tutaj ze snajperki trafię. Nie no, proszę odejdź. Ja nie chcę tylko stracić tych itemów, serio. Zabierzmy sobie tą rybę, zabierzmy sobie jeszcze może tego płaszczaka, chociaż średnio mamy za co go zabrać. Po prostu może go zjedzmy. Jemy te ryby, zabieramy co trzeba, bierzemy amunicję, macy i lecimy, słuchajcie, dalej. Tam jest ziomek i to Spider-Man. Stańże w miejscu, byku.
Jasny gwint, już myślałem, że dostanie. To by było coś pięknego, serio. Ty, a gdyby tak przytrzymać tego Spidermana od strefy i w ogóle oni się tam biją, a tam zaraz w ogóle, no zaraz gdzie strefa. Cały czas tam patrzę i ten gościu właśnie gubi się w strefie, czy mi się wydaje? Ej, przecież on zaraz padnie od strefy, to bije po dwa, a chłop dopiero co się zaczął bić, w sensie skończył bić. Ej, serio, on w ogóle stamtąd nie wychodzi. Ktoś powie mi, gdzie on w ogóle zniknął. Dobra, jest tam! Nie trafiłem, ja nie mogę, mega mało brakło. Chociaż jeszcze nic nie jest stracone, poczekajcie. Ja nie mogę, gdyby się nie schylił, to by dostał. Postaram się tutaj naprawdę wygrać gierkę. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Jeżeli tak, to będzie koks. Jedyna rzecz, która mnie martwi, to to, że jeżeli faktycznie padnę, to ja już nie zdobędę tych itemów, a bynajmniej na pewno nie dzisiaj. Musimy to po prostu rozegrać taktycznie. Nie róbmy głupich decyzji, nie podjeżdżajmy bez sensu, po prostu wiecie, na spokojnie, z daleka ze snajpy i może nam się udać. Ej, czy ktoś mnie dojeżdża? Dobra, dojeżdża mi jakiś spoceniec z shotgunem. Czy mogła być teraz gorsza rzecz? Ej, do 150, całkiem dużo. Nie, no ten chłop jest ewidentnie totalnym spoceńcem. No ziomek, odejdź ode mnie. Ej, co jest grane? Widzowie, bo ja chyba padnę za chwilę. Nie, no tak nie może być, co? To proszę, nie. Aha, chłop bił mi do boksa, aha, aha, aha. Nie, zginąłem, nie wierzę w to. Patrzcie, ziomek jest w szoku w ogóle, jakie ja miałem przedmioty. Nie wierzę, że serio to się stało. W tym momencie myślałem, że wszystko jest stracone, ale napisałem na moim Discordzie, że poszukuję osoby, która ma snajperkę. Napisał do mnie widz o niku Bogdan, który powiedział, że ma tą snajperkę i chętnie mi ją da. No i sami zobaczcie, co się stało dalej. Ja już taki mega szczęśliwy myślałem, dobra, mamy snajpę, może uda się nagrać odcinek, ale coś poszło chyba nie tak. Dobra, widzowie, w poprzedniej grze trochę mi się zginęło, ale napisałem na Discordzie, czy ktoś z widzów może ma tą snajperkę i napisał do mnie Bogdan, że ją ma. Elo Bogdan.
Halo, halo.
O, siema Bogdan. No, bo tutaj właśnie powiedziałem widzom, że napisałeś do mnie, że masz tą snajpę. I co? I masz tą snajpę, mówisz Bogdan, tak?
No mama.
Dobra, no widzowie, elegancko. Bogdan ma snajpę, więc w sumie jest dla mnie ostatnim ratunkiem na nagranie tego odcinka, bo jakby nie Bogdan, to wydaje mi się, że no ciężko byłoby coś w ogóle z tego zrobić. To co Bogdan, gdzie lecimy w ogóle, gdzie są namioty jakieś do znalezienia? Nie wiem, możemy lecieć na Tiltedy, bo tam w sumie mogą się często respić namioty. Postaramy się z Bogdanem wygrać grę, może nam to się uda, zobaczymy. Plan jest taki, znajdujemy namiot, Bogdan wyciągnie snajpę, jakby będę miał tą snajpę i wygrywamy grę, oddaję snajpę Bogdanowi, mam nadzieję, że to się uda. Teraz tylko pytanie, czy uda nam się znaleźć namiot, widzowie, bo jakby to jest też bardzo ważne, no bo jednak jak nie znajdziemy namiotu, to nie znajdziemy też snajpy, w sensie Bogdan jej nie znajdzie. Mam potkę, Bogdan, jakbyś chciał potkę, to ci tam rzucam, trzymaj. Czekaj, czekaj, ja myślałem, że to jest namiot, to bałwany. Bogdan, czy ty gdzieś widzisz namiot? Czy on tu w ogóle jest?
Właśnie nie <laughs> wiem.
No właśnie, lekki przypał mamy, lekki przypał. Dobra, Bogdan, ja zawijam gdzieś tutaj szukać snajpy. W sensie namiotu, ja cały czas gadam, że idę szukać snajpy, ja idę szukać namiotu. W ogóle ziomki tam na domku jakieś chodzą. Mamy lekki przypał z Bogdanem, widzowie, dostał 30. Ej, Bogdan, są namioty, dawaj, lecimy na namioty. Dobra, widzowie, łatwiutko, mamy namiot i zaraz tutaj sobie pogramy egzotyczną snajpą. Chyba że Bogdan mnie...
Troluje! Bogdan! Widzowie, on mnie strollował! Nie, nie, dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Widzowie, Bogdan naprawdę powiedział mi, że ma tą snajperkę, a gdy już przyszło co do czego, żeby wyciągać ją z namiotu, to jednak wyszedł z gry. Wiesz co, Bogdan? Dzięki, że tak zrobiłeś, mega spoko. No nie, no nie gadajcie, <laughs> widzowie, takich rzeczy, jasny gwint. To był chyba oficjalnie największy troll na mnie. Bogdan jest po prostu, widzowie, szefem. Bogdan sobie opuścił ekipę, jasny gwint. No widzicie, widzowie, chciałem nagrać odcinek z egzotycznych itemów, ale no niestety zginąłem w pierwszej grze, po czym napisałem, czy jakiś widz ma. Bogdan napisał, że ma, ale jednak postanowił chyba mnie tutaj strollować. Dzięki, Bogdan. Okej, i Bogdana zawinęło z lobby. I nawet wyszedł ode mnie z lobby. Nie, no ja cię kręcę. W takim razie zostałem chyba bez snajperki. Powiem wam szczerze, że chyba wstawię to jako odcinek, bo czuję się, jakby ktoś mnie strollował. Można powiedzieć, że zostałem sprankowany, czy coś w tym stylu. Porobiliśmy w pierwszym meczu jakieś spoko akcje. Niestety padliśmy, ale w drugim meczu stała się rzecz, której się nie spodziewałem. Zostałem sprankowany. Widzowie, na tym chyba musimy zakończyć ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzowie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Możecie również użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie. No i napiszcie koniecznie XD w komentarzu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, piona!